Jak dbać o lustra, aby zawsze wyglądały perfekcyjnie? Używaj odpowiednich środków czystości. Unikaj agresywnych detergentów, które zawierają amoniak czy alkohol, które niestety uszkadzają nam powłokę lustra. Miękka ściereczka to klucz. Nigdy nie używaj ręczników papierowych, które niestety rysują nam powłokę lustra. Staraj się czyścić swoje lustro ruchami pionowymi bądź poziomymi. Nie wykonuj okrężnych ruchów, ponieważ mogą powodować smugi. Unikaj nadmiernej wilgotności. Po kąpieli przetrzyj swoje lustro suchą ściereczką i przewietrz swoje pomieszczenie. Nie pryskaj lustra bezpośrednio. Aplikuj płyn zawsze bezpośrednio na ściereczkę. Regularnie usuwaj odciski palców i kurz. Lustra w widocznym miejscu bardzo szybko się brudzą. Pamiętaj, aby przecierać je choć raz w tygodniu, żeby zachować idealne odbicie. Unikaj ostrych przedmiotów. Małe zadrapanie może sprawić, że takie odbicie stanie się mniej wyraźne. Stosując te triki, Twoje lustro zawsze będzie wyglądało idealnie. A Ty jak czyścisz swoje lustro? Wejdź na naszą stronę w w w kropka alfaram kropka p l i wybierz swoje lustro.